Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Z jednym zwycięstwem i dwiema porażkami wraca Stelmet z francuskiej Miluzy. To był przedsmak Euroligi, może jeszcze w tym przedsezonowym wydaniu, ale trzeba pamiętać o tym, że każda z tych trzech drużyn, z którymi Zielonogórzanie mierzyli się podczas tego turnieju, zagra w najbliższym sezonie w Eurolidze i musimy być chyba przygotowani na to, że tak jak w tym turnieju o zwycięstwa w Eurolidze będzie szalenie trudno. Podsumujemy występ Stelmetu podczas turnieju w Miluzie. Skoncentrujemy się także na kolejnym turnieju, który odbędzie się tutaj w Zielonej Górze. Już w piątek startuje memoriał doktora Lecha Birgfellnera. Michał Szpak, zapraszam na Timeout. Wygrana z Francuzami z Nanterre i porażki z faworyzowanymi Bayernem Monachium i Czerwoną Gwiazdą z Belgradu. Tak zakończył Stelmet swój kolejny przedsezonowy wyjazd, tym razem do francuskiej Miluzy. Wczoraj koszykarze wrócili do Polski, a dziś od rana w CRS mieli pierwszy przed sezonem dzień medialny dedykowany Eurolidze, ale wracali też do wydarzeń z weekendu.
Graliśmy z bardzo ciężkimi przeciwnikami, z wymagającymi i na pewno wpłynie to pozytywnie. No, grając z takimi zespołami jak Crvena Zvezda, graliśmy z przeciwnikiem naszym grupowym, euroligowym Bayernem, graliśmy z Nanterre, więc no, to są przeciwnicy, którzy są bardzo wymagający i może tylko na plus wpłynąć.
Ten zespół po tym turnieju to jest już zespół, czy ciągle jest to takie niepoukładane puzzle?
Nie no, powiem tak, no zespół na pewno jest, na pewno jeszcze trzeba to szlifować, trzeba jeszcze wiele, wiele elementów dopracować i nad tym pracujemy, pracujemy nad obroną, pracujemy nad atakiem i myślę, że do rozpoczęcia rozgrywek ligowych i euroligowych powinno wszystko być ok.
Na polskiego ofensywnego lidera tej drużyny wyrasta Przemek Zamojski, który był najrówniej grającym zawodnikiem Stelmetu podczas tego wyjazdu. Zdobywał średnio ponad 14 punktów w meczu, w dwóch z trzech spotkań był najskuteczniejszy w całej drużynie i to po zaledwie kilku treningach z nową drużyną.
Cały czas codziennie się docieramy, także no mówię, tutaj każdy dzień, każdy tydzień będzie dla nas na pewno pozytywnie wpływał i był tym właśnie mobilizującym czynnikiem, że będziemy lepiej się zgrywali na boisku. Także no na turnieju w Miluzie troszeczkę te pierwsze spotkanie nam nie wyszło, w drugim było już całkiem solidnie. Pokonaliśmy Francuzów, a w trzecim spotkaniu praktycznie prowadziliśmy cały mecz i na koniec straciliśmy nasze prowadzenie i dosyć niefortunnie przegraliśmy, ale cieszy postawa, że z meczu na mecz robimy progres i idziemy do przodu.
Trener Uvalin rzadko po meczach czy po turniejach chwali indywidualnie zawodników, ale przy takich zdobyczach punktowych nie wierzę, że żadnego ciepłego słowa od trenera nie usłyszałeś.
<laughs> Nie, szczerze nie usłyszałem, także jakoś się nawet tym nie przejmuję. To taka jest tutaj moja rola, że wiadomo, też zdobywać punkty, grać agresywnie w defensywie I zależnie od tego, co trener będzie ode mnie oczekiwał, ja będę to wykonywał na boisku, także cieszymy się, że mamy wielu zawodników, którzy mogą zdobywać punkty i pewnie tak będzie przez cały sezon, że wszyscy będą zdobywali porówno.
Informacje płynące z Miluzy mówiły o problemach na rozgrywaniu Russella Robinsona. Sam Russell przyznaje, że dopiero przystosowuje się do nowej roli rezerwowej jedynki.
I'm getting better.
Walczę.
I'm in a different role.
Jestem teraz w innej roli jako rezerwowa jedynka i dostosowuję się do tego.
I'm playing backup point guard right now, and I'm adjusting. And I think I'm getting team chemistry better.
Jesteśmy na etapie budowania chemii w zespole i ja będę grał coraz lepiej razem z całym zespołem.
I think as an individual, I'll get better as my team gets better.
Powiedziałeś, że dostosowujesz się do nowej roli. Ile czasu będziesz na to potrzebował?
Już praktycznie nie, już te treningi przed ostatnim turniejem wystarczą.
I don't really have much time at all. And probably that tournament's probably enough.
Chodziło tylko o określenie mojej roli w drużynie, żebym mógł się skupić tylko na tym i dokładnie wiedzieć, co należy do moich zadań.
Just to figure out my role in the team so I can just focus on doing that. And now it's more apparent what my role is.
W ostatnim meczu turnieju we Francji tylko przez minutę zagrał Christian Eyenga. Trener Uvalin posadził go na ławkę po nieudanym switchu w czasie, kiedy Stelmet próbował bronić akcję drużyny z Belgradu. Niektórzy fani w internecie zaczęli już nawet wietrzyć pierwszy konflikt między Eyengą a coachem Uvalinem.
I ain't mad at him at all. I mean, it's his decision, so I can't do nothing better about it.
Nie, no co ty, to decyzja trenera, ja tu nie mogę nic kombinować.
I know it's his decision. So it was a game, probably, I don't know, I'm not sure because, it was a game.
Mówimy ciągle o meczach przedsezonowych, to nie był oficjalny mecz ligowy. Tu się próbuje różnych zawodników, może trener chciał sprawdzić różne warianty, ustawienia, a może chciał mnie zluzować, nie wiem.
I mean, no, official game, preseason, probably try different players.
Ale nie zastanawiam się nad tym.
Why you can't play that?
Mamy z trenerem rewelacyjne relacje, więc nie mogę być na niego zły.
So try give me a rest. I don't know. So all I can do is just I'm not mad at coach about it.
Wszystko, co będziemy robili razem, jest ściśle związane z tym, żeby walczyć o tytuły i wygrywać mecze.
We him have a great relationship, and all we can do is just better anything and then trying to win the championship or win games. All I can do.
Wygrywać mecze i mistrzostwa bardzo chce cała drużyna, także Aaron Cel pokornie podchodzi do sezonu w Eurolidze, ale po meczu z Bayernem we Francji przed niemieckimi przeciwnikami w październiku na pewno nie padnie na kolana.
Myślę, że nie przestraszyliśmy się ich. Zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy też niedaleko tego poziomu, że źle zaczęliśmy, więc to był wielki problem, potem trzeba było gonić cały mecz, ale solidnie też graliśmy, więc to wszystko nam pokazuje, że jesteśmy niedaleko tych wszystkich drużyn.
To tutaj w październiku podczas pierwszego meczu może być inna sytuacja. Kto inny może być zwycięzcą.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Ja dochodzę do tego wszystkiego bardzo skromnie, bo nigdy ani ja nie osiągnąłem, ani drużyna, więc trzeba do tego podchodzić skromnie, pracować ciężko i mieć nadzieję, że w dzień meczu będziemy wszyscy gotowi i że będzie dobrze.
Tym bardziej, że Stelmet we wszystkich meczach pokazał, że przynajmniej na chwilę przed startem sezonu bardzo od swoich przeciwników z turnieju we Francji nie odbiega.
Myślę, że poziomem dużo nie odstajemy. No. Czasami jeszcze popełniamy za dużo błędów, za dużo strat. Czasami błędy są w obronie, które powodują, że łatwo tracimy punkty. Niemniej jednak uważam, że to wszystko idzie w dobrym kierunku i teraz może w piątek będzie można zobaczyć, że ten zespół wreszcie się krystalizuje i I coraz lepiej to wygląda.
Mecz z Bayernem we Francji pokazał nam, jacy oni są i im, jacy my jesteśmy. Wtedy wygrali oni, w październiku możemy wygrać my, mówi Craig Brackins.
I think it was good to see them just a little bit. I'm sure a lot of things will change. You know, they're
Było dobrze ich zobaczyć, poznać trochę. Dużo się jeszcze pozmienia i po naszej, i po ich stronie, bo niektórzy dopiero wrócili z Eurobasketu. Ale mecz z nimi, mimo wyniku, pokazał, że możemy z nimi walczyć, że bardzo im nie ustępujemy. Będzie dobrze spotkać się z nimi znowu i powalczyć.
really, really go at it. <laughs> Yeah,
I wygrać.
No raczej, taki jest cel.
hopefully that's the goal.
Trenerowi Uvalinowi turniej we Francji pokazał, na jakim etapie przygotowań jest jego drużyna. Jak to trener Uvalin o pozytywach mówi mało, koncentruje się na błędach i na ich usuwaniu.
Still, we are not ready like a team.
Ciągle nie jesteśmy gotowi jako zespół.
Either somebody individual is ready to play
Nawet jeśli indywidualnie ktoś jest gotowy, to dla nas to nic nie znaczy, bo jeden czy dwóch nie może zagrać przeciwko pięciu. Musimy być gotowi jako zespół, jako klub, jako organizacja, żeby oczekiwać wyników. Wyniki to nie zawsze będą zwycięstwa, ale zawsze musimy wyglądać jak zespół, który pozostawia po sobie dobre wrażenie.
Result are not always wins. On the end, we need to look good.
Ale przed Euroligą zarówno szefowie Stelmetu, jak i trener studzą rozgrzane głowy kibiców i podkreślają, że faworytami tej ligi nie będą.
Everybody need to know that our budget is worst in EuroLeague, and according this, it's really simple.
Każdy powinien jednak brać pod uwagę, że mamy najniższy budżet w Eurolidze i chociażby z tego względu nie można z góry zakładać samych sukcesów.
You cannot count a lot. We need to come try to give our best, be like a team from Europe, not be like easy vacation for anybody here in EuroLeague, and give maximum effort and try to win some games.
Trzeba liczyć na to, że damy najlepsze, co mamy, że zagramy tak, żeby żadna drużyna z Euroligi nie przyjechała tutaj na wakacje, że będziemy gryźć parkiet i że uda nam się wygrać kilka meczów. To jest plan. Może się udać i może się nie udać, ale to nie może nas powstrzymać, bo przecież mamy też inne cele.
That is like a plan. Maybe it will happen, maybe no, but this will not need to stop us because we have also other goals.
Euroliga to liga, w której sama nasza obecność w tym sezonie ma być raczej chyba frajdą dla naszych fanów i chyba też dla naszych zawodników, żeby się pokazać i zagrać z typowymi drużynami z Europy.
This is some kind of competition what maybe will be more like enjoying to our fans, even our players, to show and to compete with the best player in Europe.
Jeśli chodzi o wynik, który będzie mnie satysfakcjonował, to naprawdę trudno o tym mówić.
So according to result, it's very tough to talk.
A propos budżetów i sponsorów, koszykarze Bayernu, tak jak kilka tygodni wcześniej Stelmet, właśnie odebrali przed nowym sezonem swoje auta. Tutaj też widać budżetowe różnice pomiędzy klubami z Zielonej Góry i Monachium. Wtorek w CRS był pierwszym w Zielonej Górze dniem dla mediów związanych z występami w Eurolidze. Do Zielonej Góry przyjechała z Barcelony trzyosobowa ekipa działu media Euroligi, która na potrzeby promocyjne tworzyła swoje materiały i zafundowała zawodnikom swoją sesję foto. Niestety ta sesja była dla innych kamer zamknięta. A to, co otwarcie zaprezentowali wysłannicy z centrali Euroligi, to logotyp na parkiecie, który przez cały sezon będzie towarzyszył koszykarzom i kibicom.
Chciałem kwiatka wręczyć.
Jutro w Polkowicach mecz mistrzów, 60 km na południe od Zielonej Góry, w meczu, jakiego jeszcze nie było. Stelmet zagra z dziewczynami z CCC, które tak jak Zielonogórzanie wiosną wygrały swoją ligę. Drużyny zagrają w wymieszanych składach. Dlatego coach Uvalin cieszy się, bo jak mówi, wreszcie będzie miał w zespole ładnych zawodników.
First time in my life I will have nice players in my team.
A w piątek w Zielonej Górze zaczyna się trzydniowe koszykarskie święto i to z udziałem starego znajomego. MVP finału w 2013 Quinton Hosley już jako zawodnik Virtusu Roma o 18:00 wybiegnie na parkiet, na którym zdobył swój pierwszy w karierze tytuł mistrza. Zagra z częścią swoich dawnych kolegów, bo to Stelmet będzie pierwszym przeciwnikiem nowego zespołu Hosleya. Cieszysz się na pojedynek? Pewnie nie będzie to taki 1 na 1 pojedynek, ale po drugiej stronie, w drugiej drużynie będzie Quinton Hosley.
No mam nadzieję, że będzie mi krył, także będę mógł okazję poćwiczyć przy nim. No, wiadomo, że to dobry obrońca, no, ale no, trzeba będzie wygrać, no, mimo tego, że on będzie grał w drugiej drużynie.
Jeśli hala będzie pełna, Quinton może żałować, że już go tu nie ma i być może będzie musiał schodzić z parkietu pokonany. W sobotę długo oczekiwana prezentacja Stelmetu. Quintona w tym składzie już nie będzie, ale ma być co najmniej tak samo widowiskowo jak rok temu.
Nie wiem, czy powinienem zdradzać wszystkie szczegóły. Pewnie nawet nie mogę wszystkich, bo myślę, że nie wszystkie są jeszcze znane, bo to żywy materiał, wciąż jeszcze prace nad programem trwają. Na pewno ci, którzy zachwyceni byli pokazami Dunkingsów, czyli tych panów, którzy tak fantastycznie biegali z piłką i latali gdzieś tam ponad koszami, ci spragnieni takich atrakcji, jak też ci, którzy nie widzieli ich wcześniej, tym razem również będą usatysfakcjonowani, to mogę zapewnić. Ale jest jeszcze jedna ważna postać tej prezentacji, to Dzik. Dzik Wsadzik, który będzie głównym, może nie głównym, ale na pewno będzie bohaterem tego spotkania i będzie miał trochę swoich przyjaciół, również takich fajnych, dużych i kudłatych, więc to na pewno niesamowita gratka dla dzieci, więc jeśli mogę w tej chwili zaprosić rodziców z dziećmi, to przychodźcie tłumnie, bo to naprawdę warto.
Po prezentacji mecz Virtusu z Olimpią Ljubljana, a w niedzielę o 15:00 w ostatnim meczu turnieju to Stelmet zmierzy się ze Słoweńcami. Na koniec bilety, mamy ekstra wejściówki na weekendowy turniej. Aby o nie walczyć, wystarczy udostępnić na swojej tablicy link do dzisiejszego timeoutu z naszego profilu na Facebooku. Można jeszcze w komentarzu dodać: weekend spędzam w CRS. Na przykład. Timeout wraca za tydzień. Pamiętajcie jeszcze o transmisjach live z całego memoriałowego turnieju na antenie regionalnej telewizji lubuskiej. Ta informacja z pewnością ucieszy szczególnie tych, którzy do Zielonej Góry, do hali CRS w ten weekend przyjechać nie będą mogli. Dobrych emocji zatem w zbliżający się weekend. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.